Ojcze Januszu, przede wszystkim wielkie gratulacje za tyle lat posługi. No i wiem skądinąd, że ta przygoda z duszpasterstwem, z Panem Bogiem zaczęła się w dramatycznych okolicznościach, że ojciec był jak gdyby poświęcony Panu Bogu od młodych lat. Jak to się stało?
No można tak faktycznie powiedzieć, że moje powołanie zostało wymodlone przez moją mamę. Kiedy miałem 3 latka, bardzo ciężko zachorowałem i miałem zapalenie wyrostka. Ale okazało się, że jak to na wiosce w tamtych czasach, znachorka przyszła, powiedziała, wymasowała brzuszek, powiedziała, że powinno przejść, nic nie będzie. Ale masując ten brzuszek, kiedy było zapalenie wyrostka, ten wyrostek się rozlał, pękł. Oczywiście bardzo szybko, gorączka była niesamowita i trzeba było odwieźć do szpitala odległego 20 kilometrów, odwieźć na furmance w tamtych czasach. Nie było żadnego innego środka lokomocji. I kiedy przywieziono mnie do Łukowa, do szpitala, kiedy lekarze popatrzyli, otworzyli, zrobili operację, otworzyli mnie, zobaczyli, co jest, to powiedzieli, zaszyli, powiedzieli, że trupów nie przyjmują. Wprost tak mamie powiedzieli. Oczywiście moja mama nie dała za wygrane, płaczem, błaganiem, jakoś wyprosiła lekarza, ordynatora, który zgodził się odwieźć mnie już w śpiączce, już w koma, a do odległego 100 kilometrów Lublina do kliniki. Tam zrobiono operację, wyczyszczono wszystko, całą jamę brzuszną, jelita, ale przez 30 dni byłem nieprzytomny, byłem w koma. I powiedzieli, że mam raczej marne szanse, żeby dojść z powrotem, wrócić z powrotem do życia. I przez ten cały okres czasu, przez cały miesiąc w szpitalu była ze mną mama. I tylko się ciągle modliła na różańcu. I raz w tygodniu tata przyjeżdżał z odległej o 100 kilometrów Jedlanki do szpitala, przywiózł trochę jedzenia i zobaczyć, co się dzieje. Także faktycznie moje powołanie, ja wierzę w to bardzo mocno, zostało wymodlone przez moją mamę.
I jaka później, jak ta droga wyglądała? Dlaczego akurat do zakonu oblatów, misjonarzy oblatów? Skąd to już ukierunkowanie i jak to się kształtowało?
No to była bardzo ciekawa droga. Powiem, że głos powołania czułem od maleńkości. Zawsze chciałem być na początku jeszcze jako mały chłopiec albo księdzem, albo lekarzem. Ale później jak dorastałem już coraz bardziej, to zdecydowanie chciałem być księdzem.
Zapoznałem księży Pallotynów, bo od 7 roku życia chodziłem w warszawskiej pieszej pielgrzymce. I znowu tu, pamiętam jak dzisiaj, bardzo się mocno uparłem. Powiedziałem, że muszę iść na pieszą pielgrzymkę. Nie dałem za wygrane w domu. Krzyk mamy i oczywiście, no, gdzie ty pójdziesz sam na taką pielgrzymkę, ale żeby dać święty spokój, to zawiozła mnie do Warszawy, odwiozła mnie do miejsca, gdzie pielgrzymka wyruszała, bagaż nadała, a później w Częstochowie spotkaliśmy się i tak od 7 roku życia co roku chodziłem w warszawskiej pieszej pielgrzymce. I tam poznałem księży Pallotynów, którzy byli na ulicy Kordeckiego obok Jasnej Góry. I patrząc się co roku na nich, chodziłem, przyglądałem, w nich się zakochałem. Ale okazało się, że Pan Bóg co innego mi na mojej drodze postawił, inne zgromadzenie. Bo kiedy dowiedział się jeden z oblatów, ojciec świętej pamięci, ojciec Rutkowski, że ja złożyłem dokumenty do niższego seminarium księży Pallotynów, to zadzwonił do nich, powiedział, że zmieniłem decyzję, mi o tym nic nie mówił i prosił, aby przysłali dokumenty z niższego seminarium Wadowice Kopiec do niższego seminarium misjonarzy oblatów w Markowicach. Dopiero przyjechał do mnie i mi powiedział, że z mego regionu, tu z Podlasia, nikt nie idzie do żadnego innego zgromadzenia, tylko do oblatów. Taka była moja przygoda z oblatami.
Czyli nagle się ojciec znalazł w niższym seminarium?
Z Pallotynów do misjonarzy oblatów po prostu przerzucono mnie w taki dziwny sposób, ale nigdy tego nie żałuję.
No, to o tym też o to też chciałem zapytać, ale też jak później droga do Kanady wyglądała, bo chyba no, różnie misjonarze oblaci działają we wszystkich praktycznie, na wszystkich kontynentach, w olbrzymiej liczbie krajów, w Afryce, no w bardzo egzotycznych też często, często krajach.
Więc moim marzeniem był Madagaskar. Madagaskar. I również z tego powodu, że ja mam dwóch braci, starszych dwóch braci w Australii. Bardzo pobożnych, bardzo dobrych, rodzinnych. I ten najstarszy mój brat zawsze mówił, przyjedź jak najbliżej Australii, żebyś mógł przyjechać i mnie odwiedzić. No to najbliższą jednostką, najbliższym miejscem, misją, gdzie pracowali polscy oblaci, był Madagaskar. I zawsze prosiłem o Madagaskar. Ale kiedy byłem na czwartym roku już w seminarium, wyższym seminarium, pewnego dnia rektor seminarium powiedział, jedziesz do Kanady, po tym roku jak skończysz, wraz z dwoma innymi i tam będzie twoja przyszłość.
I to była wielka fala emigracji wtedy, no bo wszyscy żeśmy tutaj <laughs> w tych latach przyjeżdżali z tych obozów rozrzuconych po różnych krajach Europy, Latina, Grecja, Austria, Niemcy.
Tak. I to był powód.
Ci Polacy wszędzie tutaj jakoś tysiącami trafiali do Kanady.
Ponieważ była potężna fala emigracji, zdecydowano się wysłać kleryków, a po to, żeby w Kanadzie skończyli studia, przeszli to bardzo szybko integrację w system Kanady i również wejść w kulturę, żeby się jak najszybciej zapoznać z tym środowiskiem. Dlatego, żeby tu skończyć studia, tu być wyświęconym i od razu móc pracować. To były takie cele i założenia. I to były faktycznie te olbrzymie czasy emigracji i potężnych, wielkiego sponsorstwa emigrantów.
No tak, bo Kościół sponsorował, to między innymi Kościół Maksymiliana Kolbego wielką liczbę.
I również w Winnipegu, gdzie ja pracowałem, myśmy sponsorowali również bardzo dużo. Ja sam własną ręką podpisałem 1100 aplikacji na 1100 rodzin do Kanady, do Winnipegu. Oczywiście niektórzy od razu gdzie indziej pojechali, do znajomych, do Vancouver czy do Toronto wrócili, ale wszyscyśmy pomagali.
Jak to było też, czyli z Polski, gdzie ojciec wylądował, w którym miejscu? Skończył studia, kończył seminarium?
Kiedy w seminarium na czwartym roku powiedziano mi, że jadę do Kanady. I jeszcze zostałem wyświęcony, czyli skończyłem czwarty rok i na piątym roku już jeszcze otrzymałem święcenia diakonatu w Polsce i od razu po święceniach zostałem posłany do Kanady. Po przyjeździe, po tygodniu zostałem posłany od razu do Winnipegu, do parafii Świętego Ducha, najstarszej polskiej parafii w zachodniej Kanadzie. Tam miałem rok czasu na język. Później po roku czasu do wyższego seminarium, do Newman Theological College w Edmontonie. Tam skończyłem studia. I zaraz po skończeniu studiów, po dwóch semestrach otrzymałem święcenia kapłańskie w Winnipegu.
I co? I z Winnipegu do Toronto czy do Ottawy?
W Winnipegu jeszcze pracowałem 4 lata. W sumie, powiedzmy sobie, tam byłem 5 lat i plus jeden rok w Edmontonie. Jak z Winnipegu prowincjał w ten czas przeniósł mnie do parafii świętego Kazimierza jako wikariusza. Po roku w parafii świętego Kazimierza zostałem proboszczem parafii świętego Stanisława Kostki.
Mhm.
Tam odbył się ten potężny remont, przywrócenie dawnej piękności temu kościołowi.
Po kilku latach zostałem dyrektorem domu rekolekcyjnego w Mississaudze i zaraz później proboszczem w Ottawie w parafii Świętego Jacka. I po Ottawie proboszczem w parafii Świętego Kazimierza w Toronto, na Roncesvalles. Tam po skończeniu dwóch kadencji zostałem prowincjałem misjonarzy Oblatów. I po skończeniu prowincjalatu przyszedłem tu do parafii Świętego Maksymiliana Kolbe, gdzie już mija 6 lat mojej posługi.
Czyli praktycznie rzecz biorąc, ojciec się starzał razem z tą falą emigracyjną, ale chciałem zapytać, jakie były te pierwsze wrażenia po przyjeździe do Kanady i po zetknięciu z tymi Polakami, bo przecież też myśmy byli w bardzo takim, jakby to powiedzieć, no niespokojnym czasie, bo człowiek zanim się ustatkuje, zanim tam będzie miał gdzie mieszkać i tak dalej. Różne się rzeczy zdarzają w życiu wtedy i różne problemy przecież też, i rozbite rodziny, nie tylko.
Moje wrażenia z tej fali migracyjnej z początku, ze spotykania się z nimi, jak oni przyjeżdżali, są bardzo pozytywne, bardzo miłe. Oprócz jednej, drugiej rodziny, wiadomo, gdzieś tam, gdzie były jakieś tam, powiedzmy sobie, niesamowite oczekiwania, potężne oczekiwania i no i nagle, powiedzmy sobie, taki wielki disappointment, kiedy przyjechali do Winnipega. Winnipeg nie należy do najpiękniejszych, najbardziej uroczych miast. No to rozczarowanie tych było bardzo, być może w werbalny nawet sposób pokazane. Ale to jest wyjątek.
Rzadko.
Jedna, druga rodzina. Ale wszyscy, oczywiście, wszyscy byli bardzo wdzięczni, inni pomagali, a pomagali im zintegrować się, pomóc znaleźć pracę.
Na te tysiące podpisywanych.
Jeśli nie, to mieli znajomych, którzy już gdzieś, powiedzmy sobie, się zahaczyli i ci znajomi im pomagali. I w ten sposób ci ludzie naprawdę powoli dochodzili do siebie. I dzisiaj w parafii Świętego Maksymiliana Kolbe jest wiele rodzin, które ja sponsorowałem do Winnipegu. I bardzo mile jest z nimi się spotkać w niedzielę, porozmawiać, uścisnąć rękę. Ja jestem naprawdę zadowolony, kiedy widzę, że ci ludzie osiągnęli sukces swego życia.
Sukces materialny, ale też sukces właśnie
Nie tylko materialny, bo materialny, że mają rodzinę, mają dom, to jest to, ale sukces również, że nie stracili, powiedzmy, swojej wiary, przywiązania do Kościoła, chodzą do Kościoła, do polskiego, tutaj się wspólnie razem modlą, trzymają ten kontakt również z Polską.
do Polski.
To jest ważne. Ten aspekt patriotyczny i aspekt religijny jest niesamowicie ważny.
No bo Kościół tutaj na obczyźnie to jednak coś więcej niż Kościół, niż parafia w Polsce. Tutaj Kościół prowadzi no, i życie To, jakby to powiedzieć, no, parafialne, bo i różnego rodzaju grupy i tak dalej, również folklorystyczne, również zespoły pieśni i tańca. To wszystko ojcowie prowadzicie tutaj właśnie.
Kiedy czasami rozmawiam nawet z księżmi biskupami, kiedy przyjeżdżają tutaj do nas, no, zawsze dwóch, trzech, czterech w ciągu roku jest tu w parafii, no i pokazuję im i mówię im, co się dzieje, co robimy, a jak rozwijamy w tą parafię, to oni są pełni uznania, podziwu i niedowierzenia, bo mówi, że niemożliwe coś takiego w Polsce. To jest niemożliwe. Ale z drugiej strony też rozumieją potrzebę parafii polonijnej, potrzeby ludzi. Praktycznie no, zespół folklorystyczny, jak Radość Joy, 120 dzieci i młodzieży. A to jest niemożliwe, żeby w Polsce parafia to coś takiego prowadziła, nie? A czy powiedzmy sobie te dziesiątki przeróżnych grup, spotkań ciągłych, tych przygotowań, konferencji, kościół domowy, potężna grupa ministrantów, ponad 120 chłopców i dziewczynek, szafarze, grupa biblijna, grupa AA. To jest no, niesamowita armia ludzi, która jest związana z parafią i ludzi, która się modli i ubogaca tą parafię, ubogaca Polonię.
No właśnie, bo tak patrząc na historię w tym okresie 30 minionych lat, organizacje polonijne lubią się dzielić, kłócić, różnego rodzaju konflikty tam istnieją, a Kościół pozostaje jako taka łódź niewzruszona na tych wszystkich falach i ludzie koło Kościoła się zbierają właśnie i to Kościół ogniskuje to życie polskie, życie polonijne tutaj, czasem o wiele bardziej niż organizacje polonijne, które niby miałyby to robić.
W organizacjach polonijnych być może faktycznie, jak pan powiedział, dzielą się, kłócą się, pewne domy się zamykają, nie?
Czyli
Bo tam, gdzie ludzie są, tam są problemy. U nas jest inny proces w Kościele. Jest proces, powiedzmy sobie, że pewne grupy no, być może wymierają, albo już naturalną śmierć, naturalnym procesem umierają, bo już nie ma potrzeby na ich istnienie, ale za to powstają nowe grupy, a nowe stowarzyszenia. Tak powiedzmy sobie, w ostatnich kilku latach to przy naszej parafii, no to mamy też wiele grup nowych, totalnie nowych. Klub Mama, Klub Tata, grupa ProLife, bardzo silna. I znowu, jeśli chodzi o aspekt modlitw, to mamy spotkanie z Jezusem na Świętym Sakramencie w każdą pierwszą sobotę, adoracja 24 godziny na dobę, spotkanie, również grupa modlitewna TZ, a przede wszystkim jest wiele spotkań z ludźmi, z profesorami, których próbujemy przynajmniej 3 różne spotkania w ciągu roku kogoś zaprosić, no ciekawego, żeby Dać ludziom możliwość tej większej wiedzy i to z każdego aspektu, z różnych dziedzin życia religijnego, kulturalnego i nawet politycznego.
Jest adoracja cały czas. Jak ojciec ocenia młodzież? No bo w końcu czasem do tego kościoła to chodzi już trzecie pokolenie tych dzieci, które no, niektóre mają jeszcze język, inne utraciły język. Jaka jest ta dzisiejsza młodzież w parafii?
To wszystko zależy od rodziców. Absolutnie. Jeśli rodzice w domu kładą nacisk, ale taki nacisk z serca, dobry, bardzo taki dobre podejście, to drugie pokolenie się doskonale wychowa i będzie lubiało polski język. I na przykład tam przykład, nie będę mówił nazwiska imienia, ale mam, powiedzmy sobie, w Radzie Parafialnej rodzinę, która jest tu urodzona. On i ona, ale po polsku mówią przepięknie. Ich dzieci, wszyscy również po polsku mówią przepięknie i chodzą na polskie msze święte. I to jest trzecie pokolenie.
Trzecie pokolenie już.
I pięknie po polsku mówi, bez akcentu. Ja jestem pełen podziwu. Naprawdę jestem pełen podziwu. Ale widzę te wszystkie pokolenia, które są, dziadkowie, bardzo mocno zaangażowani w życie parafii, ich dzieci już również, no i wnukowie, następne pokolenie, a czwarte pokolenie, które już ma już takie małe lata, również tylko po polsku. Do nich rodzice mówią. A oczywiście angielskiego szybko się nauczą, perfekcyjnie. Także jeśli chodzi o młodzież, to zależy, no, co z domu wynieśli. A mamy fantastyczną młodzież. Pragnę przypomnieć, że ponad 350 z naszej parafii wyjechało na Światowe Dni Młodzieży do Krakowa. Na spotkania grupy młodzieżowej ojciec Marcin Serwin prowadzi. Każdy czwartek dla grupy high school przychodzi od 60 do 80 młodzieży. To jest potężna grupa. Trochę mniejsza grupa jest studencka w piątek. Ale garną się do kościoła, są przy kościele i lubią być razem. I to jest całe piękno.
Zapytam tak, czy, bo nawet nie wiem, ludzie głębokiej wiary, święta Matka Teresa i tak dalej, mają nocy zwątpienia, że tak powiem, że czasem człowieka ogarnia jakaś taka czarna, jakby to powiedzieć, chmura. Czy ojcze, nie miałeś w tych latach jakichś takich chwil załamania, czy coś cię nie... Jakie były najtrudniejsze momenty tej posługi kapłańskiej?
Były trudne posługi, były trudne momenty posługi, były bardzo wielkie wezwania, bardzo wielkie wezwania.
Ale nigdy nie miałem momentu, i to odpukać w niemalowane drzewo, nigdy nie miałem momentu, kiedy chciałbym wszystko rzucić, odejść albo zapomnieć. Nie. I czasami się boję, że być może jakiś kryzys może jeszcze nadejść, jak to się mówi, w drugiej młodości człowieka.
Tak.
A jak do tej pory nigdy nie miałem. I zawsze, zawsze byłem, jestem zadowolony ze swego kapłaństwa. I nigdy przez całe moje życie kapłańskie nie było jednego momentu, abym żałował podjętej decyzji, podjętej drogi życia.
Życia.
Absolutnie.
Wiem, że ojciec lubi polować, łowić ryby, tego rodzaju. Skąd się to wzięło? Od kiedy to było?
Naturalną rzeczą, którą wyniosłem z domu, bo zawsze byłem drugim najmłodszym, pomagałem mamie w domu, w kuchni przygotować jedzenie dla pozostałych członków rodziny. Mama coś innego musiała robić, więc ja tam zawsze coś tam ziemniaki obrałem, ugotowałem czy coś takiego. I to taki był moje naturalne, że lubiałem coś później ugotować, zrobić i do dzisiaj lubię. I nigdy się, idziemy na przykład, kiedy mam gości, chciałem biskup czy prymas, idziemy na północ na tydzień czasu na cottage, ja gotuję śniadanie, obiad i kolację i codziennie co innego. I ja się wcale nie krępuję. Dla mnie to jest radość. To jest przyjemność. Mogę nawet z paniami wstawać w zawody. <laughs> To jest takie moje naturalne. Natomiast wędkowanie, ze stron, których ja pochodzę, nie ma wody, nie ma jezior. Wędkowanie rozpocząłem w Winnipegu, ale już pod sam koniec, tak przez przypadek z harcerzami byliśmy na obozie i wziąłem wędkę do ręki, złapałem pierwszą rybę i tak się zakochałem właśnie w wędkowaniu. I uwielbiam to, kiedy mam wolny czas, szczególnie latem, pojechać na jezioro, wędkować. Bardzo lubię łapać pstrągi. To jest moje pstrągi, basy, crappie, a szczególnie to jest sztuka wyciągnąć takiego pstrąga z głębokości 100 feet, 100 stóp czy 150 stóp, nie?
To waleczne są, czy...
Szczególnie 100, 120 się łowi. To jest sztuka go złapać i wyciągnąć z tak wielkiej głębokości. Więc to jest to. A polowanie to też jakoś pierwszym to były kury dzikie, czyli grouse, bardzo smaczne.
Też z Winnipegu, też w tamtych okolicach?
Też z Winnipegu. I tam to się rozpoczęło właśnie od tych dzikich kur. No, niesamowicie smaczny, dobry rosół. I tak to od tego się rozpoczęło.
Rozumiem. To jeszcze na koniec zapytam, bo pytałem o złe chwile, a jak Ta najpiękniejsza satysfakcja z powołania, służby Panu Bogu? Kiedy miał ojciec taką chwilę, taki moment, że dziękował za to, że za to wszystko, co było do tej pory, dziękował za tę chwilę, że jest właśnie w tym miejscu, kiedy...
Więc ja, Panie Andrzeju, ja zawsze dziękuję, dlatego że no, jakoś Pan Bóg obdarza mnie, że mam dobrych, życzliwych ludzi wokół siebie. I zawsze jestem za to Panu Bogu wdzięczny. Gdziekolwiek byłem, zawsze mi było dobrze. Nie było miejsca w mojej posłudze, gdzie byłoby mi źle. Naprawdę. I największą radością dla kapłana, dla mnie, to kiedy ja widzę ludzi uśmiechniętych, zadowolonych, kiedy przychodzą na nabożeństwo, na mszę świętą, kiedy się garną, no, i kiedy są radosni, kiedy możemy im coś, kiedy ja im coś mogę pomóc i widać, że są zadowoleni z tego. To jest największa radość. A Pan Bóg być może dla mnie jest za dobry, bo na razie mnie nie doświadczył i mam nadzieję, że mnie nie doświadczy czymś niedobrym. <laughs>
Ojcze Januszu, tego z serca życzę i wiele łask Bożych, siły ducha na dalszą posługę w służbie Bożej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.